Ile faktycznie zarabiają członkowie zarządu i członkowie rad nadzorczych. Tak jak mówiłam, wszystkie dane, które prezentujemy, są na podstawie naszych raportów płacowych, które rokrocznie wydajemy. Kilka liczb tylko, na podstawie jakich prób przygotowaliśmy na analizę, czyli dla zarządów w tym roku przeanalizowaliśmy ponad 1300 osób, dla rad nadzorczych ponad 2400. Oczywiście, jeżeli mówimy o wynagrodzeniach i jeżeli będę mówiła o jakichkolwiek kwotach, to będę mówić o wynagrodzeniach rocznych całkowitych wypłaconych w spółkach, ze względu na fakt, że tak też spółki raportują nam wynagrodzenia. I
Pani Iwono, ja wejdę w słowo, żeby była jasność, dotyczy to spółek notowanych na rynku podstawowym.
tak, dokładnie, na głównym, dokładnie.
Na rynku podstawowym.
I też jeżeli chodzi o to, jakie osoby uwzględniliśmy w analizach, to osoby, które przepracowały cały rok. W analizach nie uwzględniliśmy osób, które nie pobierały wynagrodzenia, czyli które dostały to zero bądź był brak danych. A co mogą Państwo zwrócić uwagę, że w radach nadzorczych w całej próbie miałam 387 osób, które nie pobierały wynagrodzenia lub spółki nie zaraportowały danych o wysokości wynagrodzenia wypłaconej w danym roku. To jest na pewno o wiele większa liczba niż w przypadku członków zarządów.
Rozumiem, że to jest w tych 2400 czy 2400 plus 3, 3, 8, 3, 3.
W tych 2400. W tych 2400.
Okej.
To było tyle osób, dla których nie mieliśmy danych. I jeżeli chodzi o taki, powiedzmy, udział populacji kobiet w radach i w zarządzie, to on tutaj jest porównywalny. W zarządzie mamy 13%, w radach nadzorczych około 16% to panie. Także dalej ten parytet płci zdecydowanie przeważa na szale panów. Tutaj też w sumie widzę, że na spotkaniu <laughs> jest analogicznie, także wszystko.
Jest dużo pań, jest dużo pań.
Tak, ale aczkolwiek <laughs> też w mniejszości. Także prawidłowo mamy zachowane. I jak wyglądały wynagrodzenia? Zacznijmy od wynagrodzeń na przestrzeni lat, czyli tutaj od 2011 do 2019. Mogą Państwo zobaczyć, jak kształtowały się wynagrodzenia zarówno członków zarządów, jak i członków rad nadzorczych. Widzimy, że wynagrodzenia członków zarządów zdecydowanie, że tak powiem, osiągają lepszą dynamikę wzrostu niż wynagrodzenia członków rad nadzorczych, które de facto od 2011 są na bardzo zbliżonym poziomie i tutaj wzrosty wynagrodzeń są dosłownie kilku lub nawet nie mamy wzrostu wynagrodzeń rokrocznie. W 2019 mediana całkowita wynagrodzeń rocznych wypłaconych członkom rad nadzorczych to jest 48 tysięcy. Natomiast dla członków zarządów to było około 670 tysięcy złotych. Czyli jeżeli popatrzymy sobie na te dane w kółeczkach prezentowane na wykresie, czyli policzyłam stosunek właśnie wynagrodzenia członków rad nadzorczych versus wynagrodzenie członków zarządów, to mamy 7%. I tak, proszę Państwa, realnie to wygląda. Czyli członek zarządu średnio zarabia 7% pensji średniej pensji członka zarządu.